Wojskowy Instytut Medycyny Lotniczej jest jednym z nielicznych w skali europejskiej ośrodków naukowo-badawczo-szkoleniowych i kliniczno-diagnostycznych specjalizujących się w problematyce medycyny lotniczej. Jego tradycje sięgają okresu międzywojennego, kiedy to rozkazem z 7 stycznia 1928 roku minister spraw wojskowych, marszałek Polski Józef Piłsudski powołał do życia pierwszą w Polsce placówkę naukowo-badawczą Wojskowej Służby Zdrowia pod nazwą Centrum Badań Lekarskich Lotnictwa. Centrum zostało powołane dla zapewnienia lotnictwu racjonalnego doboru personelu pełniącego służbę wojskową w powietrzu oraz dla zapewnienia stałego nadzoru lekarskiego nad tym personelem. W roku 1958 zarządzeniem ministra obrony narodowej jednostka uzyskała nazwę, pod którą rozpoznawalna jest obecnie na całym świecie. Wojskowy Instytut Medycyny Lotniczej. Obecnie Instytut prowadzi prace naukowo-badawcze w zakresie medycyny lotniczej, w szczególności w obszarach tolerancji przyspieszeń, niedotlenienia wysokościowego, dezorientacji przestrzennej, widzenia nocnego, patofizjologii i psychologii lotniczej. Instytut prowadzi szeroko zakrojoną współpracę z podmiotami krajowymi, w tym z uczelniami i instytutami. Na forum międzynarodowym głównie z Organizacją Paktu Północnoatlantyckiego, Amerykańską Agencją Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej NASA oraz Europejską Agencją Kosmiczną. Instytut realizuje badania naukowe finansowane ze źródeł krajowych oraz zewnętrznych, w tym ze środków Unii Europejskiej. Legitymuje się certyfikatami zarządzania jakością oraz bezpieczeństwa informacji, a wybrane programy realizowanych tutaj szkoleń zgodne są z wymogami dokumentów normalizacyjnych NATO STANAG. W Instytucie prawie od początku jego istnienia funkcjonuje Rada Naukowa. W Wojskowym Instytucie Medycyny Lotniczej piloci, personel pokładowy oraz kandydaci do służby w powietrzu poddawani są szczegółowym badaniom. Instytut w swej strukturze zawiera specjalistyczne zakłady prowadzące badania naukowe i prace badawczo-rozwojowe. Tutaj poddaje się pilota badaniom z wykorzystaniem jednej z najnowocześniejszych na świecie wirówek przeciążeniowych, która pełni również rolę dynamicznego symulatora lotu. Oprócz pilotów samolotów bojowych z wirówki korzystają także piloci akrobacyjnych i sportowych statków powietrznych. W każdym momencie badania i treningu nad badanym czuwa zespół ekspertów, a całość nadzoruje lekarz, który w czasie rzeczywistym monitoruje funkcje życiowe pilota.
Gondola wirówki zainstalowana na 8-metrowym ramieniu umożliwia uzyskiwanie przeciążenia w osi Z w zakresie od -3 do 16 G z maksymalnym gradientem przyrostu przeciążenia do 14,5 G na sekundę. Dodatkowo żyroskopowe zawieszenie gondoli zapewnia przeciążenia również w osiach X i Y. Wirówka przeciążeniowa daje olbrzymie możliwości wykorzystania jej w charakterze zarówno treningowym, jak i diagnostycznym. Pozwala na prowadzenie intensywnego szkolenia, podczas którego pilot uczy się poprawnego wykonywania manewru przeciwprzeciążeniowego. Zapewnia także bezpieczną alternatywę zapoznania pilotów z niepożądanymi skutkami działania przeciążeń, a zwłaszcza z indukowaną przyspieszeniami utratą świadomości i zjawiskiem push-pull. Stwarza także możliwość symulowania kilkudziesięciu sytuacji awaryjnych statku powietrznego. Wirówka przeciążeniowa o parametrach najlepszych w Europie pozwala w sposób kompleksowy ocenić wydolność organizmu pilota w środowisku obciążeń grawitacyjnych. Innym niezwykle istotnym elementem szkolenia pilotów są zajęcia w pracowni treningu w zakresie widzenia nocnego z użyciem gogli noktowizyjnych. W pracowni prowadzone są szkolenia i trening pilotów oraz personelu latającego na śmigłowcach, jak również po długim okresie przerwy w użytkowaniu gogli noktowizyjnych. Pilot dzięki makiecie terenu odtwarzającej wizualną scenerię ćwiczy i doskonali umiejętności identyfikacji i określania położenia obiektów, oceny ukształtowania terenu, obserwacji efektów świetlnych projektowanych przez różne źródła, wskazywania punktów orientacyjnych, a także powstawania i ułożenia cieni. W komorze niskich ciśnień z efektem nagłej dekompresji piloci oraz skoczkowie spadochronowi poddawani są badaniom i treningom w warunkach obniżonego ciśnienia barometrycznego w złożonych kombinacjach wysokości. Pod okiem wybitnych specjalistów Instytutu prowadzony jest także trening pilotów związany z symulacją zjawiska dezorientacji przestrzennej. Do demonstracji tego zjawiska używany jest symulator lotniczy Gyro IPT, w którym prezentowane są złudzenia wzrokowe, przedsionkowe, desensytyzacja na bodźce ruchowe, czyli zwalczanie choroby lokomocyjnej, oraz trening wyprowadzania samolotu z położeń nietypowych. Możliwości ruchowe symulatora pozwalają zarówno na stosowanie bodźców podprogowych, jak i generowanie przyspieszeń kątowych o stosunkowo wysokiej wartości. Istotnym procesem doboru kandydatów do szkolenia lotniczego oraz badań okresowych już wyszkolonego personelu są szczegółowe badania prowadzone w Zakładzie Psychologii WIML. Badani poddawani są testom, których efektem jest ocena struktury osobowości, funkcji poznawczych oraz sprawności psychomotorycznej. Analiza całości wyników pozwala podjąć decyzję o gotowości kandydata do rozpoczęcia nauki i dalszej służby.
Działalność naukowa Instytutu jest wieloaspektowa i wykracza również poza medycynę lotniczą. Przykładem takiej aktywności jest opracowany w WIML symulator samochodu ciężarowego, który służy do prowadzenia badań stanu psychofizycznego kierujących pojazdami. Symulator zaprojektowano tak, aby możliwe było kreowanie różnych czynników mających istotny wpływ na warunki prowadzenia pojazdu, takie jak typ pojazdu, rodzaj i gabaryty ładunku, rodzaj terenu czy pora roku i doby. Ćwiczenia na symulatorze pozwalają opanować umiejętności panowania nad pojazdem w warunkach obniżonej przyczepności i przewidywania rozwoju sytuacji na drodze, wczesnego rozpoznawania potencjalnych zagrożeń i prawidłowego reagowania oraz właściwego reagowania podczas awarii systemów i instalacji pojazdu. W strukturze Wojskowego Instytutu Medycyny Lotniczej znajduje się ośrodek kliniczny, który świadczy usługi w ramach kontraktów zawartych z Narodowym Funduszem Zdrowia. W skład ośrodka wchodzą kliniki chirurgii ogólnej, chorób wewnętrznych, neurologii, okulistyki, otolaryngologii oraz zakłady anestezjologii i intensywnej terapii, diagnostyki obrazowej z pracownią RTG, USG, rezonansu magnetycznego oraz tomografu komputerowego, a także diagnostyki laboratoryjnej. Ważną rolę w strukturze ośrodka klinicznego odgrywa Ośrodek Badań Orzecznictwa Lotniczo-Lekarskiego i Medycyny Pracy oraz Centrum Medycyny Lotniczej, gdzie prowadzone są badania wojskowego oraz cywilnego personelu lotniczego. Wszystkie komórki ośrodka klinicznego zaangażowane są w prowadzenie badań lotniczo-lekarskich, wstępnych, okresowych i okolicznościowych dla potrzeb orzecznictwa wojskowego i cywilnego. Wysoko wykwalifikowana kadra Instytutu, nowoczesne laboratoria i unikatowe w skali europejskiej urządzenia badawcze są gwarantem najlepszej jakości i profesjonalizmu, co z powodzeniem pozwala realizować wszystkie zadania stawiane przed Instytutem. Dzięki zaangażowaniu i wytężonej pracy swoich specjalistów Wojskowy Instytut Medycyny Lotniczej wdraża innowacyjne rozwiązania technologiczne, prowadzi szkolenia i treningi, przekazuje wiedzę teoretyczną i praktyczną, modyfikuje i wprowadza nowe procedury, wpływając bezpośrednio na rozwój, bezpieczeństwo i jakość polskiego lotnictwa.